In the middle of the night, you see me fighting, hopelessly sure of how I feel. The broken never heal. Wish I was made of steel.
Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach nowe życie Shani. Witam was bardzo serdecznie w 9. odcinku tej serii. Mamy aktualnie wczesny poranek. Shani całą noc spędziła w domu Lamberta, pilnując, żeby jego stan się ustabilizował, bo okazało się, że kiedy Lambert pracował przy tych swoich stawach hodowlanych, ukąsił go wąż. Na szczęście nie był to groźny gatunek, więc nic poważnego się nie stało. Shani podała Lambertowi antidotum, które oczywiście sama przygotowała. Gorączka i stan zapalny powoli ustąpiły, więc Lambert po kilku godzinach odzyskał przytomność. No i Shani oczywiście najpierw upewniła się, że wszystko jest z nim w porządku, porozmawiała z nim chwilę, no i w końcu nad ranem mogła zostawić go już samego. Aktualnie Shani wraca już do domu. Oczywiście Keleja nie została sama z Umą w domu na noc. Taria jest z nimi i cały czas pilnowała, żeby nic im się nie stało. No i oczywiście Taria czeka na Shani, bo musi porozmawiać z nią na temat stanu zdrowia Lamberta, no i dowiedzieć się, jak Shani poradziła sobie z tą całą sytuacją. No, Shani już dotarła do domu i jak widzicie, Taria czeka na Shani. Przygotowała też jajecznicę, no i przygotowała, a właściwie przyniosła też dla Umy kilka zabawek, no bo Shani po prostu zapomniała, kiedy się przeprowadzała, a Taria wie, że Uma jest takim małym dzikuskiem, no i uwielbia polować, więc takie zabawki są dla niej idealne.
Uh-huh.
Także Shani, przywitaj się oczywiście z Tarią, zapytaj ją, jak minęła jej noc, co się tutaj działo. No jak widzicie, Kelaja sobie śpi.
Tutaj to święto sobie anulujemy.
Dimisomas.
No i Kelaja sobie śpi.
Unga Blashu.
Ja tutaj może im dam jajecznicę.
Anduma Ganira.
Tak, zobaczcie, pyszna jajecznica wiejska przygotowana przez Tarię.
Seneca Seneke. Jeffina Kibanahu.
Oh.
Może weź sobie porcję Shani,
Benak Pelka.
Sensibi Kiniku.
dlatego że zobaczcie, Shani jest bardzo głodna.
Swarspa Githar.
Oczywiście jest troszeczkę niewyspana, musi do łazienki i tak dalej.
Seneke Belundi.
No wiadomo, całą noc
Delbao Saba Fanirsh. Ranka.
pilnowała Lamberta.
Fisba.
Taria też sobie oczywiście zjedz śniadanie, tam Uma w tle nam miauczy, ale nieważne.
Quest Larkim. Kilan. Vosh Seflinario.
No i ja myślę, że
Virpin Keb.
Yibla.
Shani mówi teraz Tarii, że Lambert oczywiście czuje się już bardzo
Yanabi. Mikva.
<laughs> Yes.
dobrze, nic mu już nie dolega,
Mikva.
Pandoli Usane.
ale musi jeszcze odpoczywać i oczywiście dbać o siebie.
Sushi Yufana. Merkel Zero?
No i ja myślę, że Shani pochwali się teraz Tarii, że dodatkowo w ramach takiego
Waga Fruge. Lorba Quest.
Ule Nagalna.
podziękowania za tak szybką reakcję i uratowanie jego stanu zdrowia, Lambert pozwolił Shani przejrzeć towar przeznaczony do dostawy do jego sklepu zoologicznego, no bo wiecie, że Lambert jest właścicielem sklepu, który specjalizuje się w
Nibahana. Nubim Shore. Hamza Zifka. Dimpish. Ah, Bergaba. Uma. Chimere Jabim Slawfish.
Floopy.
sprzedaży owadów i ryb.
Jabim. Oh, and Fora.
Ah.
No i wiecie, że to jest bardzo potrzebne Shani do przygotowywania jej mikstur.
Lovo.
No i Shani mogła wybrać sobie co tylko chciała, więc wzięła kilka owadów potrzebnych jej do wykonania jej mikstur.
Shimba. <laughs>
No i zamierza przygotowywać ich w najbliższym czasie ile tylko się da, żeby móc zacząć realizować dostawy do sklepów Tari i Lamberta.
Ah.
Bo tego jeszcze nie wiecie,
Mmm.
ale Shani dogadała się z nimi, że będzie co jakiś czas robić im dostawy swoich mikstur, które oni będą sprzedawać w swoich sklepach.
Sigluta Payun. Sheshere.
No i w ten sposób Shani spłaci chociaż część długu wobec nich.
Vinkapa Baru. Puma Samzomog.
No i dodatkowo zarobi też pieniądze dla
Bonji.
Orbitani.
siebie.
Desmigo Nivazao.
Ja tutaj Wam pokażę, że Shani oczywiście w wyposażeniu ma te owady.
Baza. Parsip Sensei Chorib.
Zobaczcie, ma tutaj patyczaki, ma odorka zieleniaka i tak dalej, i tak dalej.
Rimbo. Glorba Rinka. Blonide.
No i dodatkowo Shani zauważyła też u Lamberta starą księgę na temat zielarstwa.
Tibanahu Smace. Ah. Reeb Essenor. Brainim Dumbo.
No i Lambert zauważył, że Shani zainteresowała się nią, no i po prostu jej zapytał, czy chciałaby ją pożyczyć.
Maybe Kobe. Zarf.
Shani oczywiście się zgodziła, no bo zielarstwo to jest jej pasja,
Clevite Bound. Grinoy Bars Pelkapinol.
Pengale.
dodatkowo wiecie, to jest stara księga, a Shani potrzebuje receptury na przygotowanie mikstury, która pozwoli jej przywrócić Eskala do żywych.
Lindsay Nurska. Fwasha Zabris. Baribi Domse. Abini Shrozis.
Dlatego taka stara księga wydała jej się
Nuloy. Jinsiba?
Ah.
bardzo, bardzo interesująca.
Karu?
<laughs> Oh,
No i mamy właśnie
Nah.
yes.
księgę w
Oh,
Zarzia.
wyposażeniu.
Shersha. Oh.
No, dziewczyny tutaj rozmawiają.
Vilnoy.
No i co?
Uh-huh.
Ja myślę, że Taria jeszcze pomoże Shani, posprząta po śniadaniu.
Sibawum Florib. Vwis Brainum.
Shani, idź sobie do łazienki, weź sobie skorzystaj. Może weź jakiś szybki prysznic, żeby się troszeczkę pobudzić. Jajecznicę odłożymy tutaj na blat, bo może sobie Kelaja zje jak wstanie. No i zobaczcie, Taria tutaj musi iść do pracy. Dlatego ja myślę, Taria pójdzie już do siebie do domu. Shani teraz będzie mogła chwilkę odpocząć, a potem spędzić dzień z Kelają. Także Taria, bardzo Ci dziękujemy za opiekę. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona z tego, jak Shani zajęła się Lambertem, że czujesz się już uspokojona i wiesz, że wszystko jest z nim w porządku. Także możesz spokojnie wrócić do siebie do domu. Taria jest już u siebie, Shani bierze prysznic, jest bardzo, bardzo zmęczona, ale no nie może pójść spać, dlatego niech sobie przygotuje jakąś herbatkę, może właśnie żeńszeń. O, no, myślę, że żeńszeń doda jej energii. Już prysznic ją pobudził, dodatkowo herbata na pewno jej pomoże. No bo musi za chwilkę obudzić Kelaję, no i musi się nią zająć, musi jej podać śniadanie i tak dalej, i tak dalej, także na pewno potrzebuje dużo energii, więc wiecie, herbatka jak najbardziej spoczko. <laughs> Jak najbardziej spoczko. Shani już przygotowała sobie herbatę, idzie zadowolona, gdzie sobie ją wypijesz, co? Tutaj przy swoim biurku. No ja myślę, że Shani się zastanowi teraz, jakby tu chciała sobie wszystko urządzić, wiecie, tak przy okazji, skoro już tutaj siedzi. O, właśnie wpadła na pomysł i sobie pomyślała, że tu naprawdę będzie pięknie, kiedy wybierze się już z Tarią na zakupy.
Yabasane. Uh-huh.
No i będzie mogła kupić dodatkowe dekoracje i wprowadzić tutaj swój klimat do tego małego domku.
Oh.
No i wydaje mi się, że Shani wygląda na bardzo, bardzo zadowoloną, wiecie, no przeżyła naprawdę ciężką noc, ale jest z siebie dumna, dlatego że pomogła Lambertowi. Wcześniej, jak być może pamiętacie, pomogła Tari. Także naprawdę jej wiara w to, że ziołolecznictwo jest nadal potrzebne we współczesności, no naprawdę rośnie i myślę, że ona już tworzy sobie tutaj w głowie plany, jak dalej ułożyć swoje życie, no właśnie w tej współczesności. Shani wypiła już herbatkę i jak widzicie od razu czuje się lepiej, także może sprzątnąć kubek i przystąpić do działania, dlatego że trzeba obudzić Kelaję. Zobaczcie, ona musi oczywiście skorzystać z nocniczka, dlatego Shani ucz Kelaję, bo ona jeszcze sama nie potrafi. No a potem posadzimy ją w krzesełku, podamy jej śniadanie, no i może ją czegoś nauczymy, może się z nią pobawimy. Zobaczymy, jak to będzie. Shani, chodź.
<laughs> Marinoi.
Kelaja jest bardzo grzeczna, uczy się wszystkiego bardzo szybko, jest bardzo mądra. Także myślę, że Shani może być szczęśliwa, że ma tak mało, jak na razie przynajmniej, problemów z Kelają, że jest w sumie dość grzecznym małym toddlersikiem.
Uh-huh.
No zobaczcie, drugi poziom umiejętności korzystania z nocnika, super.
Huh. Pinnerfafro.
No i już po sprawie, ja sobie to oczywiście troszeczkę przyspieszyłam, bo wiecie, że to trwa. Posadzimy Kelaję, damy jej śniadanie, damy jej też jajecznicę, którą przygotowała Taria.
Sulsul.
Mam nadzieję, że będzie jej smakować.
O, słyszę, że Uma się chyba bawi. Tak, zobaczcie, Uma się bawi zabawką, którą przyniosła jej Taria. No Taria wiedziała, co robić. No, bo przecież, tak jak wam już wielokrotnie mówiłam, Taria naprawdę zna się na kotach i wie, czego im potrzeba. Dobrze. Podaj jej jedzenie z wyposażenia. O, tak, jajecznica wiejska, proszę bardzo. No i smacznego, Kelaja. No, tak, możesz sobie jeść śniadanko. A ty, Shani, poczekaj chwilkę, gdzie tu jest Uma? Oj, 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 chyba to jednak nie była dobra. Dobra jajecznica, chyba jednak nie podpasowała Kelai, wiecie? No to co teraz? Może coś innego jej damy, co? Może tak, wiecie, Shani na szybko, no bo wiecie, to taka pierwsza sytuacja, że Kelaja no pokazała, że coś jej nie smakuje, coś się jej nie podoba, dlatego no Shani na pewno jest zaskoczona, więc może podałaby jej tak na szybko mus jabłkowy, co? No, mogłaby tak na szybko, wiecie, przygotować taki mus jabłkowy. Dzieci zazwyczaj lubią, więc okej, no i co? No i musisz sprzątnąć, no niestety. Shani, tak się właśnie wydarzyło. No i co, Kelaja? Pasuje ci mus jabłkowy bardziej niż jajecznica? No chyba tak, mam nadzieję. Tak, wyraźnie. No, widocznie Kelaja nie jest fanką jajecznicy. <laughs> Okej. Shani tutaj wyrzuca śmieci. No i za chwilę wypadałoby zająć się troszeczkę chociaż ogrodem. Ale może zanim... A nie, dobra, bo chciałam, żeby się pobawiła z Umą, ale Uma poszła sobie spać, z tego co widzę. Tak, <laughs> poszła sobie spać, więc Shani, no, daje jej spokój. Dobra, Kelaja zjadła, więc wyjmij ją z tego krzesełka. No i może pójdziemy sobie z Kelają do ogrodu, co wy na to? Bo jest dość ciepło. No, jest ciepło, jest słonecznie, więc jak najbardziej myślę, że Kelaja może się z mamą wybrać do ogródka, szczególnie, że Shani ma tam do załatwienia kilka spraw.
Disa. Benaza. Schlof.
Tak, więc co? Może spróbujemy sobie przebrać Kelaję. No, także Kelaja jest już gotowa. Zobaczcie, Kelaja jest już gotowa, żeby wyjść z mamą do ogrodu. Zobaczcie, ma nawet sukieneczkę właśnie w takie kwiatki. Także wszystko jak najbardziej pasuje. A jeśli chodzi o krzesło, to sobie później je posprzątamy. Także teraz, Shani, chodź tutaj. Chodź, może najpierw zbierz cały plon. A Kelaja, czy dałaby radę podejść tutaj sama? Może jej się wtedy, ono, zobaczcie, spróbuję pójść sama, to wiecie, nauczy się chodzić. <laughs> Przynajmniej taką mam nadzieję. No, chodź sobie powolutku, Kelaja, tak? Dasz radę. No tam przed tobą są jeszcze schody, ale no, mam nadzieję, że sobie poradzisz.
<laughs> Idzie taki maluch. Chodź na dwór, chodź. Chodź do mamy. No dobrze, Shani już zebrała cały plon i okazało się, że nic więcej tutaj do roboty w tym ogrodzie nie ma. Więc ja myślę, że Shani mogłaby przynieść z domu jakieś klocki dla Kelai, żeby się nie nudziła aż tak bardzo w tym ogródku. Więc tutaj jej damy klocki. O, proszę bardzo. No i Kelaja możesz sobie po prostu układać. O, tak. A ty, Shani, może korzystając tutaj z tego grilla, mogłabyś właśnie przygotować jakieś mikstury ziołowe. Może zrób, co tutaj jest potrzebne? No, przeciw owadom. Zresztą to jest obojętne. Najważniejsze jest to, żeby po prostu robiła ich jak najwięcej, żeby, wiecie, no, robić dostawy do sklepu Tari i Lamberta. Okej. Shani już skończyła. Zobaczcie, tutaj mamy maść przeciw owadom, więc robimy kolejną. Niech to będzie mikstura może właśnie inteligencji. No i zobaczmy. Kelaja myślę, że czuje się tutaj bardzo dobrze. Wydaje się być szczęśliwa. No. Tak, no zresztą zabawy na świeżym powietrzu to myślę, że każde dziecko byłoby szczęśliwe. Tak, piękną mamy dzisiaj pogodę. Naprawdę piękną mamy dzisiaj pogodę w Windenburgu. I w ogóle ta jesień jest dla nas łaskawa. Tak naprawdę tylko przez chwilę padało, a poza tym jest cały czas słonecznie i ciepło. No dobrze, Uma. Uma, może my byśmy wysłali cię na polowanie. Co ty na to? Zobaczymy. Wypuść na łowy, tak. Uma jest dzikuską, <laughs> uwielbia polować, więc idź sobie na polowanie. I co? Zobaczymy. Może ci się uda coś upolować fajnego. Dobra. No i co, Shani? Rób jeszcze maść przeciw owadom. Tak, może się to będzie dobrze sprzedawało w sklepie u Lamberta.
Ah.
Tak. Dodać trzeba składniki, wszystko dokładnie wymieszać.
Noom.
O. Jeszcze troszeczkę tego, troszeczkę tamtego. No i wiecie, wyjdzie fajna mikstura, która mam nadzieję będzie skuteczna.
Noom.
No trochę mnie denerwuje, że ta animacja tak przeskakuje na sam koniec, ale trudno, nie szkodzi. Być może jest to wina tego moda, którego mam wgranego. I co? Byłaś na tym polowaniu, Uma, czy nie byłaś? Co? No nie wiem. Keleja właśnie skończyła bawić się klockami, dlatego ja myślę, że może Shani pouczy jej teraz trochę fiszek i niech będą to zwierzęta. Czemu nie możesz, Shani? Co tutaj się dzieje? Jeszcze raz spróbujemy. Fiszki ucz zwierząt. O, właśnie, dobra, to klocki przeszkadzały w takim razie.
Hakyoin Limla? Kibaya.
Możemy w ogóle zabrać już te klocki do domu. Tutaj one były w pokoju Kelai, tylko że tutaj będą zostawiać nocniczek, więc może damy je po prostu o tu. <laughs> Tak, po prostu na środek pokoju. W końcu mieszka tu dziecko, więc zabawki są wszędzie i to jest normalne.
Ooh, Eba.
Dobra. O!
I co? To jest pingwinek, Kelaja.
Blanchy.
To jest pingwinek, wiesz?
Oh.
Tak! Chyba dobrze powiedziała. Co teraz będzie? A to jest piesek, tak. <laughs> Będziemy się uczyć teraz razem z Kelają zwierzaków, wiecie?
Josh. Uh-huh. Patosh.
Tak! Wydaje mi się, że Kelaja zna odpowiedź.
Oh. Ha.
Zna wszystkie te zwierzaczki. Także ja wam mówiłam, Kelaja jest naprawdę bardzo, bardzo mądra.
Huh?
Zresztą zobaczcie, jakie ona ma oczy.
Hey.
Bardzo mi się podobają jej oczy.
Kalu. Bemba.
Tak, uważam, że są takie magiczne. No i bardzo dobrze, że takie są i takie, wiecie, wyszły.
Sarabin.
<laughs> Bo no, Kelaja ma magiczną moc, jak wiecie. Także no, to jest mała czarodziejka przecież. No. Mamy już 18 i ja myślę, że wystarczy tej nauki, dlatego że zobaczcie, Shani jest naprawdę bardzo zmęczona, no nie ma co jej się dziwić.
Yeah. Go-go. Rosh.
Kelaja też już mogłaby pójść spać, ale jeszcze bym chciała, żeby Shani ją po prostu wykąpała przed snem. Bo były cały dzień na dworze, więc trzeba by było wykąpać Kelaję. Siedziała tu na ziemi jesienią, więc no, wiadomo, trzeba ją wykąpać przed snem, poza tym zrobiło już się chłodno, to jest najlepszy moment i najwyższy czas, żeby wrócić do domu.
Exenoi Zonks. Wasusa. <laughs> Dag dag.
Uma sobie tutaj siedzi, myślę, że tęskni za Bianką, wiecie? Myślę, że Uma naprawdę tęskni za Bianką, no bo jak była malutka, dorastała cały czas właśnie z Bianką, miała z nią kontakt, więc może jej teraz brakować drugiego kociaka.
Ukalu. Huh?
No cóż, może pomyślimy kiedyś coś nad drugim kociakiem, zobaczymy. A na razie kąpiemy <laughs> Kelaję.
Hey.
O, Kelaja jest rozgniewana, bo jest po prostu bardzo zmęczona, zresztą tak samo jak jej mama, tak jak wam już mówiłam, dlatego Kelaja, idź spać. Shani, jesteś zmęczona, wiem, ale mogłabyś jeszcze chwilkę porozmawiać chociaż z Umą, żeby ona nie czuła się opuszczona.
Gana Shuna.
Może jeszcze pochwal ją.
Chibi Yaba. Wavu. Ruskan Lumpima.
No i mogłabyś podrapać ją w ulubionym miejscu.
Wuchibichi.
Ja wiem, że ona wtedy na pewno zejdzie z tej pralki, ale no nie możemy zapominać o tym, że Uma jest tutaj z nami i ona też potrzebuje uwagi, szczególnie teraz, kiedy bardzo tęskni za Bianką, tak jak już wam mówiłam.
Olivar Zamonis Arrow.
No i nie możemy jej tak po prostu ignorować. Kelaja już poszła spać, więc myślę, że Shani właśnie znajdzie jeszcze siły w sobie, żeby zająć się kotką naszą.
Sharnu Frebe.
Jeszcze mogłabyś skorzystać. No i co? Jest troszeczkę głodna, jest tak naprawdę dopiero 20, ale pozwolimy jej już pójść spać. <laughs> Zobaczcie, tutaj Uma leży przy Kelai i jej pilnuje. No, <laughs> słodko. Dobra, Shani, chodź. Chodź, chodź, jak najbardziej zasłużyłaś na sen. No dobrze, moi drodzy, skoro Shani śpi i Kelaja też śpi i ładują się na kolejny dzień, to ja będę kończyć dzisiejszy odcinek. Tak naprawdę sporo się dzisiaj wydarzyło, bo Shani kolejny raz uratowała komuś zdrowie, a być może nawet życie.
No i też kolejny raz przekonała się, że być może jest dla niej jednak miejsce w tym współczesnym świecie, że to ziołolecznictwo to być może jest właśnie dla niej ta właściwa droga w tym nowym życiu. Także zobaczymy, co z tego wyniknie w kolejnych odcinkach. No a ja, jak zawsze, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!